Nihil Novi. Konstytucja Nihil Novi została uchwalona na Sejmie Radomskim w 1505 roku. Odtąd Sejm Szlacheckiej Rzeczypospolitej miał składać się z tak zwanych trzech stanów sejmujących: króla, senatu i Izby Poselskiej. Ponieważ prawa ogólne i ustawy dotyczą nie pojedynczego człowieka, ale ogółu narodu, przeto na tym walnym Sejmie Radomskim wraz z wszystkimi królestwa naszego prałatami, radami i posłami ziemskimi za słuszne i sprawiedliwe uznaliśmy, jako też postanowiliśmy, iż odtąd na potomne czasy nic nowego, nihil novi, stanowionym być nie ma przez nas i naszych następców bez wspólnego zezwolenia senatorów i posłów ziemskich, co by było z ujmą i ku uciążeniu Rzeczypospolitej oraz ze szkodą i krzywdą czyjąkolwiek, tudzież zmierzało ku zmianie prawa ogólnego i wolności publicznej. Model ten gwarantował równy udział w rządach dla króla, szlachty i możnowładztwa.